Jesteśmy na cmentarzu Łyczakowskim, na jednym z największych cmentarzy w Europie. Ma powierzchnię około czterdziestu hektarów, a znajduje się tu około czterysta tysięcy nagrobków. Wśród tych czterystu tysięcy nagrobków jest jeden nagrobek bardzo bliski nam sercu, a mianowicie pomnik, yy, nagrobek Marii Konopnickiej, która została tu pochowana w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Widać, że dbają o niego. Mamy na to dowód w kwiatach biało-czerwonych. Po przeciwnej stronie cmentarza Łuczakowskiego jest cmentarz Orląt Lwowskich, również nam bardzo bliski. Idziemy, zobaczymy, poglądamy. Idąc dalej, przechodzimy koło grobowca hrabiny Zamojskiej i jej córki Wandy. Parę metrów dalej jest bardzo okazały pomnik, nagrobek Ordona, który walczył o naszą wolność. Jesteśmy przy bramie głównej. Nade mną miecz siemierzny, który jest uważany przez niektórych Ukraińców jako znak militaryzmu polskiego i władze dążą do tego, aby go usunąć. Jak na razie stoi, ma się całkiem dobrze i oby jak najdłużej. W latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia spoczęło tu około tysiąc siedemset młodych ludzi do lat siedemnastu. Dlatego nazywa się to Orlęta. Młodzi ludzie, jeden przy drugim, robi kolosalne wrażenie. Jak okiem sięgnąć.
Jesteśmy w Lwowie niestety w czasie działań wojennych. I to właśnie ludzie, którzy już nie zobaczą wyzwolenia, polegli, młodzi ludzie w wieku moich dzieci. Przykre, ale prawdziwe. Cmentarz się rozrasta. Cóż tu powiedzieć więcej?